Siemaneczko, tutaj Krugerek. W dzisiejszym odcinku skoczymy sobie na Tolloka. Oczywiście elitkę dwójkę. Jak wiadomo, dam jej radę na spokojnie, bo wczoraj już sam próbowałem. Nawet mi 10% nie zjechała, więc raczej bezpiecznie można sobie na nią skoczyć. Tylko nie wiem, czy dam radę zaatakować, bo trochę marnie u mnie z tym atakowaniem i wątpię, żeby mi się chociaż raz udało ubić. A najwyżej poczekam, postoję i wrócę do Was, jak uda mi się zaatakować podczas walki. Ogólnie na moim kanale też będzie za chwilę, powinno być jeszcze może w następnym filmie intro, bo nie wiem, czy dam radę jeszcze na tym. A jak nie, to po prostu będzie bez intra i mam jeszcze zamiar zrobić seryjkę z Shakes and Fidget, dlatego ten kanał będzie teraz też oparty na tych dwóch grach. Shakes będzie to taka bardziej poboczna seria, bo główną jest akurat Margonem, bo dla Shakesie mam trochę inny nick, ale to mało ważne, grunt, że jest i to, że będę tam nagrywał. Mam tam chyba 42 level już, a za słaby nie jestem. O Boże, przeludnienie. O, dobra, tego to wiem. Kizy, słaby jest, ale pozdro. Dobra, jakoś się spróbuję się ubić, wątpię, żebym dał radę, więc widzimy się przy następnym biciu i mam nadzieję, że uda mi się zaatakować. Na razie siemanko, wracamy za jakiś czas. Chwila, no sorry, ale trochę tam przeludnienia i w ogóle bić nie umieją i problemy z zaatakowaniem Tolka, ale tak jak tu widzicie, fajny po prostu nikt nie chce się ze mną bić, nie, bo na chacie pisali o coś takiego, zaraz wam przewinę. Czekajcie. Widzicie, kto solo oprócz łowcy. No po prostu to jest porażka. To, że mam takie EQ i nie zmieniam na noc, to nie wyróżnia mnie od tego, że jestem niby lepszy. Po prostu takie EQ mam, to takie EQ mam, nie? Jak się uda, to może zaatakuję władcę rzek, to nagram Władka. A na razie to się... No siemanko, już jestem, tym razem zaatakowałem władcę rzek, chociaż raz mi się udało. No, oczywiście mogę go na auto ścisnąć, ale tu spróbujemy sobie trochę siły naturowej. Jeszcze tak dla zmyłki, no niestety pusty. Dobra, to już ich na auto. No, jak zwykle pustak. Nie podzielił się ze mną z niczym, szkoda. To widzimy się albo przy następnym biciu, albo może w następnym odcinku, nie wiem, czy się jeszcze uda raz zaatakować, a za długo nie chcę czekać. To na razie siemka.